Siemano, z tej strony Włodar i witam Cię w kolejnym odcinku i dzisiaj zaprezentuję Ci AK-47 z Cold War'a. Natomiast bardzo dużo osób gra tym kałachem w wersji na blisko. Szczerze mi ona nie siada i każdemu, komu ona też nie siada, polecam sobie przetestować kałacha takiego na daleko. Ja aktualnie mam zbudowanego tego kałacha w taki sposób, natomiast na pewno lepiej zamiast tego tłumiku płomienia byłoby tutaj dać tłumik, którego no ja jeszcze nie mam odblokowanego. Lufa moim zdaniem tutaj wzmocniona ciężka będzie najlepsza, żeby po prostu na zasięg nam coś tutaj dawało, nie zwiększając też odrzutu, jak to na przykład ostatnia lufa robi. Chwyt wybrałem przedni, ale to też raczej bym wybrał chwyt specnaz. Mimo że troszeczkę jeszcze traci się na tym movemencie, no to kontrola odrzutu myślę, że tutaj przyda się, jeżeli chcemy jakby wydłużyć jeszcze nasz ten zasięg. No bo jednak wiadomo, teraz karabiny na daleko są średnie. 60 ammo, wiadomo, dwójeczki, trójeczki, czwóreczki, myślę, że spoko opcja. No jak Cele Armsik razy 3, możecie spróbować sobie też z Susatem, którego ja jeszcze nie mam i szczerze nie wiem, jak się z nim gra, aczkolwiek wiem, że może troszeczkę z tym recoilem pomóc. Do tego kałacha grałem sobie jeszcze LC10, gdzie moim zdaniem na blisko sobie świetnie właśnie ta broń daje radę z tłumikiem agencji, z kolbą Rider tutaj na mobilność, szybkość celowania, ammo, wiadomo, na dwójeczkach, Fit Bruiser na mobilność i celność strzału z biodra, no tutaj tłumiczek, wiadomo, zasięg i prędkość pocisku. Także życzę miłego oglądania.
Fajnie, że ten Sky Tower krótszy się zrobił. To...
No, no, no. O kurde.
Obok mnie.
Broń, broń, broń.
Powalony jeden.
Masz tam kogoś jeszcze? Wykrzyknik był.
Chyba nie.
Tu masz broń.
I...
Obok mnie jest.
Nice. O! Zwiat jest.
Brońka git. Aha. Gdzieś są blisko. Jeden dead.
Nice. Kurde, kewów zero.
Drugi dead.
Kurde, nice.
Z zewnątrz.
Wybieg, wybieg. Nie wiem, czy na linkę nie pocisnął. Nie.
Zabierasz mi wszystkich, no. Na burgerku są.
Można, no.
Mhm. Dobra, u mnie już bieda. O!
No ja co nieco zebrałem, ale...
Dwóch!
Jeden dead. A ty u siebie masz tam dwóch.
Tak, tak, tak. Bolający.
Kuźwa, no. Ej, on sam był.
Tak? O. Dobra, ten burger podjeżdżamy? A.
O, jest live. Z kim się strzelał?
Tak, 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 podjeżdżam tam.
Na radarze.
Trzech jest.
Wow. Jeden dead.
Ej, leży. Low, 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 low. Git.
No hita był.
No.
Pierwsza strefa idzie.
O kurde, strefa, tu jest chmura, no, no, no.
Szybko do auta. Trak przed nami. Nie wiem, czy on pusty? Tak, pusty. Może go bijemy.
Okej. O kurde, wysiadłem sobie.
Wow. <laughs> Dobra, dobra. On w ogóle do gazu wjechał.
On też musi zawracać, no. Zaraz się udusi. Klejony.
Wow, nice.
Leży, leży auto. Dusi tam.
Biegnie. Ty, auto wybuchło. Ale jest, biegnie dalej.
Nice. Jeszcze biją z przodu.
No, teraz do nas dojeżdżają. Pozycję jakąś trzeba zająć. Kurde, rozwalają. Prosto pod koło.
Aż kurde. Co o nowym gułagu w ogóle myślisz?
A... Szczerze jest dziwny troszeczkę tak już. Jak już trochę się pogra, to już tak jest... Nie wiem, ja zawsze robię to samo praktycznie. Skakuję na murek tutaj, albo na samochodzik z drugiej strony.
Mhm. No ja podobnie, ale fajniejszy niż ten poprzedni mi się wydaje. Nice. Ale gość miał timing zły, o nie.
No, no.
Dobra.
Biegnie. Bro.
Ten trak to jest chyba zbugowany tutaj. Tylko ta koronka tu siedzi.
Dwie osoby chyba tam na koronce, nie? Czy mi się wydaje?
Właśnie nie, jedna, jedna. Ten trak jest zbugowany.
Okej, od drugiej strony podchodzę koronkę.
On tu przy... O, skończył właśnie. Dobra, dwie osoby są. Przyklejony sentek ma. Powalony jeden. O. To nieźle.
Okej. Dwójeczka.
Dwa senteksy wystarczyły.
O, ale tego drugiego też ci zaliczyło.
No, no, no. Tam dwóch. O, jeden to lotnik, który właśnie tam zleciał. To nieźle.
O.
Ale pewnie kumpel tego typa.
Chłopy od rzeki, od rzeki, od rzeki z tyłu.
O, Jackie, no, ty, dawaj, dawaj. Mam nadzieję, że to nie jest tylko jeden koleś. Nice.
Jest szans. 50 metrów. Tak, jest na czujniku, na tym budynku. Albo w, nie wiem. Traczek podjeżdża, plecy.
Ja to nic nie widzę. O, wysiadł z tego traka.
Tak, oni na górę wjeżdżają.
Lotnik.
Nice. Gdzie oni są?
O, strzela snajper od góry. Jeden gdzieś tam przy tobie był chyba.
U mnie, na mnie, na mnie, na mnie. W środku.
Jeden powalony. Przy schodach tam jest. Obity. Dostałem gdzieś plecy. Podniósł się tutaj. Na blisko. Kewuje się. Za ladą tutaj.
Powalony? O kurde, jeszcze z zewnątrz!
Ten stuna mi tu rzucił. Podjeżdża. Teka poleciała.
Podchodzę, podchodzę. Idę mu plecy.
Druga. Stuna jeszcze dostałem. O. Tupie coś. Dzięki. Tupie po lewej, przy schodach.
Tak, tak, no.
Dobra, dać.
Nice. Dawaj, dwa traki bierzemy.
Dobra. Ja strofką nawet. Dobra, gdzie jedziemy? Może zobaczymy, może...
A chłopy w polu tutaj są.
O, patrz! Dwóch gości. Trochę lipa, bo tak strasznie otwarty teren.
No tak, ale mamy traki.
Może ich przejedziemy, nie wiem.
No.
Chowa się za tym kamieniem.
Wiem, przebiegł mi.
A, mi też.
Chuj. O kurde.
<laughs>
Jeszcze z boku, od lewej. Mnie pali termitem.
Kurde, nie widzę tego z lewej. Dobra, ten powalony jest.
Nice.
Strefa tu idzie.
No tu jest.
O, jest, jest, rzeczywiście. Dobra, dobra, dobra. Powiem ci, no strefa jest taka... <laughs> Nie zajmowałbym pozycji chyba, bo jedyna pozycja dla mnie już jest zajęta na 99%.
No rzeczywiście.
To Ikea. Chodź pojeździmy sobie tym trakiem, może kogoś na otwartym znowu znajdziemy, przejedziemy.
No pewnie tak będzie. Zaraz pewnie podejdą. Tam fura była koło sklepu. Jedzie do sklepu.
A jest, jest. Wysiadł tam. Strzelają się.
Biją się tam.
Na otwartym.
W budynku jest. Podnieśli się, po mojej prawej.
Jest obok mnie, jest obok mnie. Powalony.
I teraz nie wiem gdzie, w tej shopie jakby?
Nie wiem, nie wiem. Wiesz co, 8 osób zostało.
Czy bo coś mówiłeś, jakiegoś kola, ale...
Nie, nie, to ja mówiłem o tym twoim, bo on chyba selfa miał, wiesz, i się podniósł.
A, dobra, ta miał, no. Jest, obok mnie.
Jadę.
Obity już mocno. Nie wiem, do gazu wbiegł. Dobra, mój trak przepadł.
A wjadę tutaj, tu jest sklep od razu i patrzyłem, wydawało się clear.
Dobra. Na czynniku nic. Skrzynka z kewami, ale jaja.
A, dasz pieniążki? Albo spalisz bezpa? Zostało 6 osób.
Jasne. Chociaż BSP, no właśnie, pytanie, czy oni duchów nie mają.
Ło! Z daleka biją.
No na pewno jest na tej Ikei, na dachu. To ja wiesz co, kupię nalot może lepiej i wyrzucę resztę kasy.
Skanował. Dobra, dobra.
Szczerze, możesz jeszcze jeden nalot kupić, jak chcesz.
Dobra, tak zrobimy. Tam bili stamtąd, nie? Możemy mieć tu ciężką drogę mega.
No właśnie, <laughs> chyba tego traka trzeba wziąć.
Tak, tak, no. To bierz traka, a ja podejdę z buta może, co?
Mówisz?
No, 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 w ten sposób, żeby, wiesz, nie spodziewali się wszystkiego.
Dobra.
Najwyżej w łeb dostanę.
Postaram się z niego nie wysiadać jak najdłużej. Ale kurde, przerąbaną mają tą strefę, w sensie dobrą mają bardzo.
Tak, tak, ta Ikea jest, no. Siedzą tam.
Siedzi tam dwóch.
O kurde, ja tu nawet strefy nie mam jeszcze. Będzie trzeba ich tam nalotami dojechać, jak coś.
No, biją mi traka. Poszedł jakiś nalot, nie wiem czy to na nich? Ta, na nich poszedł. Bo ta druga dwójka... O, wykupili się na niebieskim. Lądował tam przed chwilą.
Kurde. Dobra. Ja bym musiał podejść do ciebie, wiesz, a to teraz takie nie za proste.
Wiem, spoko. Skąd? Z Ikei?
Ikei, Ikei, no.
Nic nie zrobię. Mogę nalot mu puścić, ale... Puścić? Czy przebiegniesz?
Nie, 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 spoko. Patrzę tam sobie na niego. Dobra, pójść jak możesz.
Poszedł. Pa, dalej będą mieli strefę.
Ja pierdzielę, no. 40 metrów na wprost tam.
Jest na dachu, jest na dachu.
Okienko jest, poziom drugi.
Mhm.
Tam niebieski po prawej o, najbardziej okien. Kasetowo. Kurde.
Strefy nie mamy jeszcze.
Skrzynkę z kebami rzucam.
Dobra, ja zwijam.
Skrzynkę z kebem rzuciłem już.
Jakie mam?
Dobra, dobra.
Na prawo jest jeszcze ten typek. Znaczy dwóch.
Ta, są niebieski dwóch.
Idą, idą od prawej.
Tupię, tupię. Strefy nie mamy, jak cholera. W tym oknie chyba dalej siedzi.
Tu biją, tu. Ach, kurde.
To okno cały czas, ja pierdzielę. Oni tam mieli taką strefę.
Ta, pozycjonowanie nie wyszło.
Jeżeli ci się podobało, fajnie, jeżeli zostawiłbyś jakąś łapeczkę w górę oraz subika, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Chciałbym w tym miejscu podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam Ciebie do moich poprzednich materiałów, no i do następnego. Siema, siema!